To.
No napisał pedofila. Jebać Olejnika pedofila. Tak napisał.
Kto powiedział pedofila?
No tak napisał ten chłop na czacie.
Ale niech sobie pisze, co ja będę słuchał każdego.
Nie, bo ja na to się nie zgadzam, stary, bo to bez przesady, kurwa, wszystko wszystkim, ale nie pedofila, stary. To jest najgorsza obraza, jaka może być, kurwa. Pedofila?
Tak.
Ja nie będę słuchał jakieś dzieci, kurwa, niech sobie.
Kurwa.
Wujek Ali, zgoda, no tak, jest zgoda.
Tak.
Tak, tak, kurwa. Tak, jeszcze raz, jest zgoda. To jest dla tych, co nie lubią tego. Tak, ha? I to jest dla Sentino, ha?
Tyle jeszcze ma zapisane.
I masz... Chyba gib mal einen Kuss, Digga.
Co?
Gib mal einen Kuss, Digga.
Mua. Bruder, was ist los?
Digga, was ist das für ein Kuss, Alter? Was für das? Gejowski, kurwa, Kuss, Alter.
Mua.
Guck mal einen Kuss.
Mua. Mua. Kiss of death.
ولا تقول أنا أبو سنانك.
Jadakiss. Two Glocks up. Kennst du noch Two Glocks up?
Nie, naprawdę. Kończyła się spina i tyle napisałem.
<laughs>
Mogę takie coś na story dodać? Zobacz.
Kurwa, tam gdzie ty sobie zrobiłaś zęby, to ja też zrobię sobie zęby, co?
Takie coś na story mogę dodać?
Zrób sobie co chcesz.
Czy nie?
Co chcesz.
A nie, to od ciebie zależy, bo ja bym...
Surprise, tak, surprise, wujek Ali. A, wieśniak Ali, sorry. Dobre w chuj. Wiem, że dobre w chuj. Wiesz co, dobre w chuj czy niedobre w chuj, mi to chuj. O, można tak powiedzieć. Mi to chuj, o.
Oni wszystkich obrażają. My moglibyśmy tutaj, kurwa, z Tysonem siedzieć. Oni by Tysona po angielsku by obrażali człowieku.
Mi to oboje... Nie, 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 nie. Nie będziemy o Tysona obrażać, to jest mój idol, tak?
Wiem o co.
Swift Shift. Swift Shift, nigga.
Peekaboo, peekaboo.
Hey, pick a boot, nigga. You don't fuck around with like that.
Pop, pop. <laughs>
Ty, a pogadasz od razu z tym Romanem o tym zakazanym wydawnictwie
Nie, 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 hej, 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 hej.
Ali?
Dlaczego wypierdalać e, Olejnika? Olejnika ja osobiście znam ze sześć lat. Dlaczego wypierdalać? Nie.
Chuj ten.
Czemu z Olejnikiem trzymasz? Trzymam dlaczego z nim? Czy ty masz jaja, kurwa, wchodzić do oktagona? Powiedz mi. Jana, po, powiedz mi. Jana, Jana, powiedz mi. Ja, no nie, ja nie mam te jaja. Potrzebuję więcej niż to. Tyson w był ostatnio. Słuchajcie, Tyson to jest e, legenda. Tak, ja bym za krawat dał, żebym miał kurwa zdjęcie. O. Reszta jest do was.
Ey, Dicker, Sentino, scheiß mal darauf, was sie reden, Alter.
Ja.
Sogar mal ganz ehrlich gesagt, Alter, was würdest du geben für ein Tyson-Picture, Alter?
Tyson Feature?
Nie Feature, Dicker, einfach nur ein Bild, Alter.
Weiß ich nicht.
Zdjęcie.
Weiß ich nicht.
To jest, kurwa, to jest szacun.
Ich, ja, der ist super, aber ich bin, ich bin nicht so der Riesen-Box-Fan. Ich bin mehr diese mehr Conor McGregor, das war für mich.
Nie, Tyson to kurwa Tyson, wiesz.
Ja, ja.
Swift Shift, Peekaboo. Nie, ten gość kurwa, tak.
Pikabu. Mocne było te pikabu jego.
Swift Shift, kto potrafi z was zrobić Swift Shift, kurwa? Nikt.
Saludo, hermano.
Plan.
Saludo a Berlin.
Słuchajcie, jedną rzecz wam mówię wszystkim tutaj. Czy to jest koncert, czy to jest jakaś kurwa, kurwa, nie wiem, jak to się nazywa, kurwa? Tour? Jak Senti idzie na kur, tour w Polsce, to ja jestem.
A, to dobrze wiedzieć.
Może komuś to obchodzi, może nie i to jest obojętne. Ci, co mówią cwelu, ci, co mówią chuj ci w dupę, mam to...
To są, wiesz co, to nawet ja nawet tego nie zauważam, powiem ci szczerze.
Jest mi to obojętne, kurwa, niech co mówią. To jest dla mnie internetowe trolle. Tak?
Słuchaj, nie, nie wygrasz z tym.
Zapłacone internetowe trolle.
Ile, słuchajcie, ja musiałem, i nawet jeszcze z innych przyczyn, ale ja musiałem swój TikTok yy, skasować przez te właśnie takie pierdolenie, bo ja mówię, słuchajcie, nie daj mi to pieniędzy, nic z tego nie mam, a ja nie jestem jakiś kurwa live Jasmine, kurwa z jakąś kurwą z Kolumbii, co tam kurwa przed klawiaturą musi pokazywać dupsko, żeby zarobić na chleb, wiesz o co chodzi, że mnie to interesuje, co te kurwy piszą. Albo jesteś fanem, albo masz jakieś normalne pytanie i się cieszysz, jak ludzie coś robią, kurwa, że im się wiedzie.
Wiesz co, Senti, tylko przeprawiam cię.
Co tam?
Ich mach dich mal. Czy ty jesteś fanem, czy nie fanem, i tak ahla usahla.
A, dalej.
Jesteś pozdrowiony.
A jak?
Zapraszam. Poznasz, kurwa, osobę.
Tak jak mówią w Niemczech.
Dla mnie osoba, która była największym wrogiem, jest w tej chwili osobą, która jest jak bratem.
Tak dalej właśnie, konferencja. Kurwa, i bęc.
Tak?
A jak?
Lubisz to, czy nie lubisz to, to jest twoja sprawa.
Takie buduje.
Wiesz.
No, opie.
Zawsze mówię wam, to jest show biznes. Sentino jest bardzo miły i kurwa intelektualny chłop.
Kilkaset tysięcy.
Nie podoba ci się? Wychodź stąd. Podoba ci się?
Maria, Maria, ma, Maria ma taki budynek.
Zobaczysz za parę dni.
No to obrażanie hejterów to do pewnego stopnia jest śmieszne, ale nie jak kurwa wiesz, musisz przez to jakieś tam zasięgi tracić na jakichś TikTokach i tak dalej,
Ja od razu, od razu kupuję to. Chłopie, mam tam czterysta, czterysta trzydzieści.
Nie, nie chodzi o zasięgi.
które kurwa są nieprzypadne.
Wiesz co, bracie, było i minęło, tak jak się mówi po polsku.
No.
Uwielbiam ten kraj, Polska jest zajebista. Mam święty spokój o kurwa ciapatów czy nie ciapatów, tak? My, ja i ty zaczęliśmy od, wie sagt man so, falschen kurwa, o, złego startu, o!
Eee,
Ludzie będą wiedzieć, co jest, co nie jest.
Marbella.
Mam tysiąc kurwa wiadomości na Instagramie. Bla, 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 bla. I na Whatsappie, bla, bla. Chuj mi to obchodzi. Jest co jest. Albo akceptujecie, albo nie. To jest wasza sprawa.
Czekaj, ja zaraz, ja zaraz znowu tutaj wrócę, ja zaraz was podłączę, tylko sekundę, pójdę telefon podłączyć i tutaj to okienko, te trzecie tutaj zamknąć.
Ja akceptuję.
Dobra, za chwilę wracam.